Mam na imię Krzysiek, mam 14 lat i bardzo lubię czytać książki.
Cześć. Chciałbym Wam powiedzieć o pewnej ważnej sprawie. Sprawie, która dotyczy mnie i dotyczy też Was. Chodzi o domy dziecka w Bielsku-Białej, które pomagają dzieciom i ich rodzinom w ciężkich sytuacjach. Chcemy pokazać, że fantastyka też jest w stanie pomóc i jest w stanie nieść dużo dobrych rzeczy. Ale nie zrobimy tego bez Was. Jeśli macie w domu jakieś książki, które przestaliście czytać, książki dla dzieci, dla młodzieży, książki fantastyczne lub pokrewne, które jesteście w stanie przekazać, aby zyskały drugie życie, to przynieście je na Grojkon bądź wyślijcie je na podany adres, a my przekażemy je do domu dziecka. Włączcie się do Królewskiej Zbiórki Książek.